Czy Polska stanie się Palestyną Europy? O tym w najnowszej książce Krzysztofa Balińskiego. Książka dostępna na capitalbook.pl.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił na temat, dlaczego młodzież odchodzi od Kościoła, ale to będzie program o tym, co dzieje się wokół religii dzisiaj i co w ogóle dzieje się z lekcjami religii od lat. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań najlepiej w mailach. I tak, od kiedy rządzący zaczęli głosić, że zlikwidują jedną godzinę religii, rozpoczęła się dyskusja na ten temat, na temat stanu kondycji polskiego katolicyzmu, na temat stosunku do katolicyzmu młodzieży, ale niestety dyskusja ta głównie przebiega w mediach niekatolickich albo w mediach prawicowych mniej, a nie widać, ja przynajmniej nie widzę jej w jakimś właściwym wymiarze w mediach kościelnych. Głośno zareagował na to tylko biskup, na to ograniczenie lekcji religii biskup Kielecki, który ostro zaprotestował przeciwko temu, że rząd robi to bez konsultacji z Kościołem, łamie w ten sposób wszelkie prawa, konkordat i zachowuje się jak komuniści. I na to zareagowało między innymi Terlikowski, który między innymi tłumaczy, że wielu biskupów już zrezygnowało z tej drugiej godziny religii. Trzeba by tutaj ten problem ująć w ten sposób, że ile jest godzin religii w danej diecezji, decyduje biskup ordynariusz. Natomiast rozmawiałem na ten temat z wieloma kapłanami i niektórzy z nich mówili, że się cieszą, że będzie zlikwidowana jedna godzina religii, bo mówią, że to jest dla nich piekło ta religia. Młodzież zachowuje się wulgarnie, agresywnie, nic z tego nie wynika, z tych lekcji religii. No i teraz tu nam się jawi cały zespół ważnych dla nas wszystkich problemów.
Pierwszy problem jest taki, dlaczego młodzież odchodzi od Kościoła i to coraz w większym stopniu. No i odpowiedź będzie pierwsza taka, to wina rodziców. Prawda? Gdyby w rodzinach było normalne życie katolickie, gdyby w tym życiu uczestniczyli wszyscy członkowie rodziny, gdyby rodzice dbali o wychowanie katolickie młodych, to młodzi by reagowali tak jak za komuny, że chcieliby chodzić na religię, że walczyliby z tymi, którzy utrudniają przeprowadzanie tych lekcji. Okazuje się jednak, że większość rodziców tutaj popełnia grzech zaniedbania, pozostawia tą kwestię dzieciom, uznaje, że dodatkowa lekcja języka czy dodatkowa lekcja informatyki jest ważniejsza dla przyszłości dziecka niż lekcja religii. No to co to za katolicy? No i teraz zobaczmy, że tutaj Kościół znowu nie spełnia swojego podstawowego zadania, bo powinien wciąż w trakcie mszy świętych, kolędy i nie tylko apelować do rodziców o to, żeby posyłali dzieci na religię, o to, jaki to jest obowiązek katolicki, że jest to grzech, kiedy rodzice o to nie zadbają, że tłumaczenie, że dzieci nie chcą, to jest przyznawanie się przez rodziców do winy. I tutaj powinny być jakieś specjalne zajęcia, rekolekcje dla rodziców, które by ich tutaj uczulały. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, no to oczywiście ten świat otaczający. To święty Maksymilian Maria Kolbe mówił, my mówimy do was pół godziny w niedzielę, a bezbożna prasa jest codziennie w waszych domach. No i tutaj jest jakby taka sama sytuacja, jeszcze gorsza, prawda? Bo ta bezbożna prasa, w cudzysłowie, no to jest, już nie chodzi o gazety, tylko wszelkie media, telewizję, internet, portale internetowe. No i kwestia środowiska młodzieżowego, gdzie wrogowie Kościoła dominują, narzucają ton, a katolicy, młodzi katolicy, dzieci i młodzież jakby nie potrafią, nie mają siły, żeby się tej presji przeciwstawić. Natomiast ja bym chciał tutaj zwrócić uwagę na jeden problem, na problem samych lekcji religii, że ta kwestia została przez Kościół zaniedbana, została znaczy Kościół tu najwięcej zawinił, to lekcje religii mogły spełniać olbrzymią rolę, nie spełniają żadnej roli, często spełniają negatywną rolę, natomiast oczywiście są takie lekcje, które spełniają pozytywną rolę, natomiast no, jest to rzadkość. I jakie tutaj są problemy? Pierwszy problem jest taki, że katecheci, czy to świeccy, czy kapłani, nie mają metod pacyfikacji młodych ludzi. Takie metody mają wszyscy pozostali nauczyciele, też w coraz bardziej ograniczonym zakresie, ale choćby poprzez stopnie. Kiedyś byłem w jednej ze szkół w dużym mieście, ale daleko od Warszawy, z zajęciami z savoir-vivre i pytałem się dyrektorki szkoły, jak wygląda kwestia dyscypliny na lekcjach religii. I ona odpowiedziała, u nas dyscyplina jest taka sama jak na innych lekcjach, bo uczniowie wiedzą, że jeżeli będą się źle zachowywać na lekcji religii, to spotka ich kara na lekcji fizyki albo matematyki. Kara taka, że po prostu zostaną wezwani do tablicy, przepytani szczegółowo, no i z reguły polegną, prawda? Dostaną zły stopień. No i oczywiście bezpośrednia opieka dyrektorki, więc tutaj jest kwestia też winy szkół. Teraz tak, początkowo lekcje religii wyglądały w ten sposób, że przygotowywano kadrę świecką, było bardzo dużo szkół wyższych, zaocznych, w różnych, czasami dziwnych miejscach, które dawały uprawnienia, dawały magisterium z katechetyki. Uczyłem w wielu tych szkołach, no i teraz problem był taki, że no ze względu na niskie pensje wtedy, ze względu na różne czynniki, ci, którzy trafiali jako studenci tych szkół, no to były osoby, które no później były słabo przygotowane, no same te zaoczne studia były słabe, ale nie miały w sobie tej misji, prawda, tego czegoś, które by powodowało, że potrafiliby przekonać młodzież. I kiedyś w jednej niedużej miejscowości, gdzie uczyłem katechetów, zadałem im takie pytanie, no to było ze 20 albo i 30 lat temu, dlaczego studiujecie tutaj? I oni odpowiedzieli, no bo u nas na wsi nie ma żadnej pracy, musielibyśmy się przenieść do miasta, nie chcemy się przenieść do miasta, no i jedyna możliwość to nauczanie lekcji religii, bo tutaj najprościej te studia skończyć, więc chodzi po prostu o źródło utrzymania. No to przy takim podejściu taki nauczyciel religii wiele pozytywnych skutków nie osiągnie. Później zaczęła się taka fala, że księża zaczęli uczyć gremialnie, wikarzy, proboszczowie, z jednego prostego powodu. To dawało im ubezpieczenie, to dawało im pensję, utrzymanie, proboszcz miał z głowy. Tylko tu były dwa negatywne czynniki. Pierwszy czynnik, że kapłani się, trzy dodatkowe czynniki. Pierwsze, że kapłani się uniezależniali od proboszcza i coraz bardziej robili na zasadzie rób ta co chce ta. Po drugie, wysłanie wszystkich, prawie wszystkich, większość kapłanów do szkół, no to jest nieporozumienie, bo uczyć religii powinni ci, którzy mają do tego smykałkę, którzy kochają młodzież, potrafią się dogadać z młodzieżą, którzy mają pewne talenty dydaktyczne, a tutaj no, nie wszyscy to mają, prawda? A uczyli religii równo wszyscy. Kapłan nie jest z założenia nauczycielem religii, prawda? Może tego nie umieć, może mieć tutaj różne problemy zahamowania. Kolejna kwestia z tym związana, że w godzinach pracy szkoły kapłani byli niedostępni wiernym. Wiele rzeczy nie działo się w parafii, wiele obowiązków kapłańskich nie było realizowanych, bo oni byli w pracy. Kolejna kwestia to taka, że w Polsce, jak niektórzy, jak coraz więcej już osób zwraca uwagę, te lekcje religii są dziwaczne. Sam uczestniczyłem w różnych lekcjach religii dosyć dawno, ale no, miałem bogate doświadczenia jako gość, prawda? Zapraszali mnie studenci, moi byli studenci, prawda? To takie to też o czym świadczy, że zatrudniano w wielu szkołach absolwentów Akademii Teologii Katolickiej filozofii i oni nie mieli żadnego przygotowania do nauczania religii. Znaczy ci moi studenci mieli wykształceni na świętym Tomaszu z Akwinu, na wielkich doktorach Kościoła, ale każdy absolwent w zasadzie uczelni katolickiej mógł uczyć, był taki czas, mógł uczyć religii, to tak na marginesie. Też brak zadbania o dobrych katechetów i ci studenci mnie zapraszali na lekcje i bardzo często to były takie dyskusje światopoglądowe. Niektórzy uczniowie kwestionowali każde zdanie wypowiedziane przez katechetę. Jest jeszcze jeden problem. Ten problem znam skądinąd, to znaczy kiedy jeszcze religia była w parafiach, jeden z kapłanów z mojej parafii poprosił mnie, żebym przez tydzień czy 2 tygodnie, już nie pamiętam, prowadził za niego zajęcia, bo on gdzieś musiał wyjechać. No i tych młodych ludzi, to byli licealiści, znaczy wszystkie klasy pomieszane, bo to z różnych szkół, ale no dużo ich było, także pamiętam, że chyba były dwie czy trzy klasy drugie licealne. No i na tych zajęciach z religii gdzieś połowa to byli zupełnie przypadkowi, wysłani na siłę przez rodziców, nie chcący się tego uczyć, nie mający pozytywnego stosunku do katolicyzmu, i druga połowa, która była katolicka, katolicka młodzież. No i teraz stwierdziłem, że spacyfikowanie w kościele, w salkach parafialnych tej młodzieży, która przychodzi tylko przeszkadzać albo przychodzi, żeby i się nudzi, i się wygłupia, no to jest prawie niemożliwe, utrudnia bardzo prowadzenie zajęć. No i powiedziałem temu księdzu, proszę księdza, jak są dwie klasy drugie, dwie klasy trzecie, dwie klasy pierwsze, nawet trzy, no to czy nie można podzielić tych uczniów w ten sposób, że ci zainteresowani, pobożni w jednej klasie, a ci, którzy w zasadzie wymagają nawrócenia, w innej klasie. A ksiądz powiedział, nie, nie, trzeba ich wymieszać, żeby się wyrównywał poziom. Wydaje mi się, że to było bardzo błędne podejście i być może tak powinno być, że na lekcji religii katecheta powinien dzielić tych uczniów na katolików i niekatolików i prowadzić te zajęcia raz dla tych, raz dla tych i najlepiej z nieobecnością tych drugich, prawda, żeby nie tracili niepotrzebnie czasu i żeby nie przeszkadzali. Ale jest tutaj pewne dwie ważne kwestie. Pierwsza kwestia, że lekcje religii to jest bardzo ważna rzecz i Kościół powinien na nie posyłać najlepszych z najlepszych.
Dla takich, którzy potrafią dotrzeć do młodzieży, którzy potrafią ciekawie mówić. To powinno być ubogacane przez różnych gości, którzy młodych ludzi, młodych, przystojnych chłopaków, młode, ładne dziewczyny, które dawałyby świadectwa swojej wiary, dawałyby świadectwa, jak się nawrócili, jak ich życie wyglądało przed nawróceniem, jak ich życie wyglądało po nawróceniu. A jeżeli takich osób, gości na lekcjach religii by brakowało, no to można by ich, takie osoby, takich osób jest sporo w Polsce, bardzo takich no, wstrząsających, przekonywujących świadectw, to można by to nagrać i na lekcji, takie nagrania powiedzmy 15-20 minutowe i takie nagrania prezentować młodzieży na lekcjach religii. To często by mocniej, bardziej przemówiło, bardziej przekonało niż to, co mówi katecheta. No i ostatnia rzecz, to już nawet Terlikowski o tym mówi, a ten problem funkcjonuje w Kościele od połowy XX wieku. To znaczy tak, szkoła jest miejscem, w którym przekazuje się wiedzę i ta wiedza powinna być przekazywana wraz z jej rozumieniem i z umiejętnością jej wykorzystania. I w szkole nie ma w zasadzie miejsca na katechizację, czyli na formowanie katolików i na przekonywanie, ewangelizowanie, przekonywanie niewierzących czy mało wierzących, słabo wierzących, letnich katolików do tego, żeby byli prawdziwymi katolikami. Czyli z pewnością powinny być w szkole lekcje religii rozumiane tak jak wszystkie inne lekcje, jak lekcja fizyki, chemii, matematyki i tak dalej. To nawet w swoim czasie, kiedy ministrem szkolnictwa był Samsonowicz, niewierzący przecież, to on był za tym, żeby były obowiązkowe lekcje religii w polskich szkołach, bo mówił, nie da się zrozumieć polskiej i europejskiej kultury bez znajomości katolicyzmu, więc wszyscy powinni na te lekcje religii chodzić. I te lekcje wyglądałyby wtedy w ten sposób, że przekazywano by wiedzę. Nie byłoby dyskusji, nie byłoby kwestionowania, oporu ze strony młodzieży. Masz wiedzieć wszystko o katolicyzmie i tu nie ma o czym dyskutować. Taki jest katolicyzm, taka jest wiara, takie są prawdy wiary, takie są dogmaty, takie są prawdy moralne. Prawda? Masz to umieć, masz to umieć, bo jesteś katolikiem, ale masz to umieć też, bo jesteś Polakiem, bo jesteś Europejczykiem, bo nasza historia była taka.
I to jest zawsze fundament do głębszej wiary. Trzeba znać swoją wiarę. Prawda? I czegoś takiego nie było w szkołach. To była głównie katechizacja, czyli no takie przygotowanie do liturgii, do sakramentów. Chociaż niby to przygotowanie do sakramentów jest też oddzielne w kościele. No i teraz dochodzimy do pewnego problemu. Ja w swojej książce Grzechy główne polskiego Kościoła jeden rozdział poświęciłem analizie podręczników szkolnych do lekcji religii, pochodzących z dwóch źródeł. I tu jest problem, że tych różnych podręczników do nauczania religii jest wiele, bo jest wiele diecezji, które mają własne takie podręczniki. I te podręczniki są kiepskie, program jest kiepski, ani tam nie ma tak naprawdę wiedzy o katolicyzmie, o Kościele, jest jakieś urywki. Nie ma tam elementów ewangelizacji, elementów formacji, elementów świadectwa. Jest takie pomieszanie z poplątaniem, z akcentem głównie na różne modernistyczne gnioty. I takie ple, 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 jak to dzisiaj większość homilii w kościołach. I jeżeli katecheci mieli iść według podręcznika, bo nie wszyscy szli według podręcznika, no to już to samo skazywało te lekcje religii na porażkę. Także w zasadzie tak powinno być, że lekcja religii to powinno być przekazanie wiedzy o katolicyzmie i zachęcenie do tego, żeby trafić na katechizację, i ta katechizacja powinna być już dla wybranych, a wybrani, no to po pierwsze musi ich zaakceptować kapłan, musi ich zaakceptować proboszcz i sami muszą chcieć. I to powinno być już w kościele. I teraz 2 godziny lekcji religii w szkole to mało, prawda? Znaczy z katolickiego punktu widzenia znowu tu nie ma właściwego duszpasterstwa. Prawda? Z katolickiego punktu widzenia kto jest najważniejszy w życiu człowieka, w życiu katolika? Bóg. No to jak może być 4 godziny matematyki, 4 godziny polskiego, 4 godziny, nie wiem, języka, a 2 godziny religii? Czyli tych godzin religii powinno być jak najwięcej, ale one powinny być sensowne i owocne. I o to Kościół w ogóle nie dbał i nie dba i to jest jeden z powodów tego, że młodzież odchodzi, że te lekcje religii stają się czymś bez sensu.
Kościół jakby zapomniał, Kościół to znaczy no biskupi, kapłani zapomnieli o podstawowej nauce Kościoła, że podstawowym środowiskiem wychowawczym jest rodzina, Kościół, szkoła są czynnikami pomocniczymi i bez uruchomienia rodziny nie ma nic. Znaczy tu można by mieć różne pomysły, prawda? Od specjalnych rekolekcji dla rodziców, od pracy spowiedników w konfesjonałach, od nie homilii, tylko kazań na ten temat, po na przykład wprowadzenie na lekcjach religii prac domowych, które wciągałyby rodziców. No i katecheci powinni spotykać się z rodzicami, myślę, że częściej niż są normalne wywiadówki w szkole. Lekcje religii są pewnym ważnym, można nawet powiedzieć, że należącym do centrum, centralnym punktem w życiu Kościoła, w kształtowaniu formacji katolickiej i to zostało przez polskich biskupów i kapłanów, proboszczów całkowicie zawalone. I obok innych, wielu innych czynników negatywnych, czy braku pewnego zaangażowania, no to ten czynnik działa destrukcyjnie. No, dziękuję bardzo.